Przed reprezentacją pierwszy sprawdzian w Czechach, ale bez ciebie.
Tak się podzieliliśmy tutaj pracą z Waldkiem Kawką, że on pojedzie z tą grupą, z którą rozpoczęliśmy przygotowania. Jest to dosyć pokaźna grupa, 17 dziewczyn. Natomiast 29 rozpoczynamy zajęcia z tymi dziewczynami, które grały w finałach Mistrzostw Polski, finałach ligi, plus zawodniczki zagraniczne. I tu będzie dosyć takie mocne wprowadzenie motoryczne, chciałem przy tym być.
A ta grupa jedzie do Czech z jakimiś zadaniami? Czego oczekujesz od twoich zawodniczek?
Myślę, że tam jest dużo zawodniczek, które będą podstawowymi zawodniczkami. Jest sporo zawodniczek, które pojadą na Ligę Narodów, dlatego tak naprawdę już traktujemy to jako pierwszy sprawdzian. Może nie tego, co tutaj zrobiliśmy, bo tak naprawdę to też ten pierwszy tydzień wprowadzenie motoryczne, sporo techniki, o wszystkich założeniach taktycznych i układaniu gry dopiero będziemy mówić od 3 maja, wtedy kiedy będą wszystkie zawodniczki, ale na pewno będziemy sprawdzać dyspozycję ich na chwilę obecną.
Myślę, że taki wyjazd do Czech to będzie taki lekki sprawdzian, na czym stoimy przed wyjazdem na Ligę Narodów. Kurczę, naprawdę ciężko powiedzieć, kto i ile będzie grać, bo na mojej pozycji przyjmujących jest 7 dziewczyn. Dodatkowo jeszcze dojadą kolejne dziewczyny w tym tygodniu, więc naprawdę będzie spora rywalizacja na tej pozycji.
A czemu nie jedziesz do Czech?
Taka decyzja trenera. Zostaję tutaj z grupą, która będzie dojeżdżała, czyli z tymi zawodniczkami, które grały play-offy i o miejsca. No i będziemy trenować i przygotowywać się wspólnie właśnie z tymi dziewczynami, które dojeżdżają. Te młodsze zawodniczki naprawdę bardzo fajnie się prezentują. No i jestem sama ciekawa, jak będą wyglądać te mecze w Czechach.